I wtedy pomyślałem, żeby, no, zakraść się od tyłu, kiedy oni skrywali się za skałą, ale no, wtedy przyjechali czołgiem i zaczęli wszystko rozwalać. No nie wiem.
Grif, czy ty masz jakiekolwiek blade pojęcie, ile ten sprzęt kosztuje?
No, no, no nie wiem, może z ile? Pięćdziesiąt, dwadzieścia pięć i teraz mnie zabijesz, prawda?
Powiem ci coś, Grif. Jestem uczciwym człowiekiem. Masz dziesięć sekund forów, zanim dam Lopezowi zrobić z tobą, co mu się żywnie podoba.
Chłopaki, chcę tylko powiedzieć, że jest mi naprawdę bardzo przykro i że...
Pięć, sześć...
Dobra, to ja się będę zbierał. No i weźcie, jeszcze komuś coś się stanie.
I to by było tyle, sir. Mają tam pięciu ludzi i wielki jeep.
I waszą flagę.
Tak, to też. Eee, hej, Tex. Nie wiem, jak było u ciebie w innych bazach, ale u nas nie używa się innych żołnierzy do ćwiczenia celu.
Boję się.
A więc widzę, że masz czarny pancerz sił specjalnych. Byłeś kiedyś w siłach specjalnych? No, ja też kiedyś miałem czarny pancerz. Był czarny, bo się uwalił tym czymś z... O, okej, musisz iść. To cześć.
On chyba cię nie lubi.
Dzięki. Dokąd idziesz?
Baza czerwonych. Zabić wszystkich. Odzyskać flagę.
O, okej. My tutaj zostaniemy pilnować transporter?
No to Sarge stwierdził, że mój plan był dobry, ale wykonanie chujowe. Zapewne dlatego, że pewien ktoś się nie posłuchał.
Gówno prawda. Powiedział mi, że jesteś niedorobionym małpiszonem i zawiesił ci przyzwolenie na broń.
Hej, skoro przejąłem flagę, myślicie, że dadzą mi mój własny kolor pancerza?
Żadne przejąłeś. Ty myślałeś, że kupujesz ją w sklepie, cymbale.
Ale myślicie, że jest szansa?
Może dadzą ci Grifa, bo zniszczył guźca.
<laughs> Czy nie myślisz, że zrobią tak na serio?
Spróbuj złączyć tę rurkę z tamtym metalowym dynksem. To chyba to tak klekocze. Chyba pozwolę sobie tym się zająć. Co to? Co to było?
Simmons, co się dzieje? Co tam jest?
Wydawało mi się, że coś mi tu mignęło.
Hej nowy, daj flagę w jakieś bezpieczne miejsce, póki ogarniamy sprawę.
Dobry pomysł. I tak miałem dość noszenia jej.
Słyszałeś to?
Ta.
Hej! Co się dzieje?
Co jest kurwa?
Co?
Co to jest?
Ale co?
Masz coś na głowie.
Co takiego? Pająka? Weźcie go!
Nie, to nie pająk. To coś niebieskiego.
Co? Niebieskiego pająka? Weźcie go!
To nie jest pająk, spokojnie. To takie bzyczące, pulsujące coś.
To nie brzmi lepiej od pająka.
Czy to boli?
Nie.
Może powinniśmy spróbować to zdjąć.
Dobry pomysł, dawaj.
Ja? Miałem na myśli, że ty powinieneś, dupku.
Cóż, ktoś musi to zdjąć. To może być niebezpieczne.
Jasny chuj!
Sim, gdzie to?